Siema, ja jestem Petres i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I jest to kolejny film z serii Minecraft Budowle. I dzisiaj zbudujemy traktor. Więc zaczynajmy. Na początku, może nawet trochę sobie jeszcze zrównam tę ziemię. Na początku robimy 2 na 2 w taki sposób z bloków węgla i w odstępie o 1 robimy to samo. Następnie raz, dwa, trzy i po bokach stawiamy. Ze smooth stone slabów robimy taki podłużny. Z bloków na karoserię, że tak powiem, stawiamy 3, na nich dywany. Chwila. Time. Z1. Ok. I teraz tutaj stawiamy w taki sposób szkło. Tutaj drzwi. Na tym wszystkim dywany. Clear. Tutaj stawiamy dwa płotki, a tu dwie półpłytki. Następnie tu drabinkę. Tutaj stawiamy ramki na przedmiot. Tu też. W te ramki wkładamy czerwone betony, a w przednie wkładamy bloki kwarcu. Więc tak się prezentuje nasz traktor. Tak od zewnątrz, tak od środka. Ale to nie koniec, widzowie. Jeśli pod tym odcinkiem zostawicie 5 łapek w górę, to nagrywam film, jak zbudować różne takie urządzenia do tego traktora. Przykładowo przyczepki, pługi do orania, siewniki i takie tam. No i cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Subujcie mój kanał z dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach propozycje na kolejne filmy lub serie. Wpadajcie także na kanały Spiks Mruczusia i Pyro Gaming YT. A teraz trzymajcie się. Cześć!